Siemano, wraz ze swoim przyjacielem Felipe stwierdziliśmy, że zagramy w Bedwarsy. Mieliśmy tylko jedno zadanie: przeżyć i wygrać arenę. Jak nam poszło? Tego dowiecie się, oglądając ten odcinek. Pamiętajcie, żeby zostawić subika na tym kanale, bo to jest mój drugi kanał. Pamiętajcie też o łapce w górę i zapraszam was do oglądania. Dobra, lecimy, lecimy i wygrywamy teraz.
Lecimy. Stary, plan taki sam.
Taki sam?
Ja po prostu się buduję, git?
Jasne, dobra, to ja się do siebie dobuduję. Tamtej arenki nie ma, niestety, którą wcześniej graliśmy, bo jesteśmy nubami. Co nie, Felipe?
Tak.
Tak, dobra.
Tak. No wydarzyły, no ja bym powiedział, czasami wiatr wieje w oczy.
<laughs> Tak.
Tyle.
Ja jestem ten, z tyłu za nim. Dobra, skoczył.
O, spadł, zginąłem.
Po chłopie. I ja też... Aha, my łóżka nie mamy.
No nie komentujmy tego.
Cyk.
Chłop nie potrafi się speedbridge'ować, stary, to jest najłatwiejsza. Ej, dobra, nie buduje się po diamenty, od razu niszczymy i git.
Cyk. Dobra, dawaj, lecimy tam. Ja kupuję szybko mieczyk kamienny i też lecę do ciebie. Kurczę. Cyk, cyk.
Kurde, nie mam wełny.
Ja już lecę z wełną.
Dobra. Typie.
Lejesz go?
Leję go i nawet mu łóżko niszczę. Mam go!
Dobra.
Dobra, ja umieram chyba, ale zniszczyłem im łóżko.
Dobra, lecę, lecę, pomagam. Dobra, ja zrzuciłem drugiego.
Zabijesz jednego, to już mamy wina.
Aj, aj, aj!
Nice, nice.
Kurde, gin! Poczwaro ty!
<laughs> Poczwaro.
<laughs> Jedno serce, pół serduszka mi zostało, stary.
Dobra, idę dokończyć dzieło nasze.
Yeah.
Idziesz też?
Jo, dzieło zniszczenia.
Tak.
Dobra. Dawaj ich normalnie tam. Zlejemy i będzie święty spokój.
Siema. <laughs> Do widzenia. Ej, i super, bo mamy teraz miejsce na ten.
A.
Dwa piece, nie?
No, no, no. Dwa piecyki mamy.
Dobra, odkładam rzeczy do Ender Chesta, bo nie, to nie nasza skrzynka i idę po diamenty i emeraldy.
Dobra. Ty, ale wszyscy szybko łóżeczkę teraz stracili. I czerwoni, i żółci.
Bardzo dobrze, cieszy mnie ten fakt.
Ty, jesteśmy team różowy. Jesteśmy różowi. Musimy to wygrać.
No, męski kolor.
Tak, tak. Męski kolor musi wygrać zdecydowanie. Dobra. To co ja mam zrobić?
Dobra, 4 diamenty.
Teraz tutaj.
Nie wiem, kup sobie zbrojkę. Może obudujmy lepiej łóżko, tak jak w pierwszej arence.
Dobra, ja.
Może ja to zrobię, bo to był, mi się wydaje, że to był klucz do sukcesu, wiesz? Te łóżko w pierwszej.
No, bardzo możliwe, bardzo możliwe. No ja endstone'em obudowałem na razie, nie?
No, ale to jeszcze deseczki jakieś, coś ten teges i dla zmyłki, wiesz o co chodzi.
Jasne, jasne. Dawaj, dawaj. Cyk, cyk, cyk.
No, tutaj glina jakaś dla zmyłki, wszystko dla zmyłki, stary. A, i kupię nam sharpness jeszcze jakby. Ej, pobuduję się na emeraldy?
No, dobra, nie mogę skoczyć, bo nie mam budulca, ale już się cofam, żeby mieć budulec.
Tak, dobra. Chyba że wolisz łóżko obudować, jak chcesz.
Nie, skoczę na ten środeczek, nie?
Dobra.
Cyk, cyk, cyk. Mieczek od razu sobie lepszy kupię, bo mogę.
Ej, możemy się pobudować w bok w ogóle do złotych.
Do złotych?
To jest też fajny pomysł. Jak ty się pobudujesz na emeraldy, to ja mogę do złotych tam machnąć.
Dobra. Nie wiem, złoty? Ale rzeczywiście jest jakiś złoty kolor. Pierwszy raz to widzę.
No, kopiują nasz żółty.
<laughs> Dobra, lecę na środeczek. Tu jest środek? Bo nie wiem, gdzie to emeraldy. Aha, emerald. O ja.
Ej, dobra. Obuduję najbardziej losowe łóżko, jak się tylko da, żeby nie wiedzieli, gdzie jest środek tego łóżka, dobra?
<laughs> Dobra. Ale to jest w sumie dobre, bo wiesz, ludzie... Ja się wiele, wiele razy na to nabrałem, nie?
No.
Dobra, cyk, cyk, cyk.
Five-headowy pomysł. Dobra, mamy wielką kupę bloków na
Facebook w tle gra. To nie u was powiadomienia, spokojnie. To u mnie. <laughs> Facebooka w tle zostawiłem.
A, Facebook, Sender.
W tle i co chwilę jest jakieś cyk, cyk, cyk.
Na ich. Zawsze, zawsze, zawsze ktoś podczas nagrywek, zawsze, zawsze.
Dobra, lecimy. A tak to wcześniej nikt nie pisał, nie? Teraz tylko na nagrywkach, nie? Odpaliło się nagryweczki.
No. Ty, no, specjalnie przeszkadzają atencjusze.
O, pewno tak jest. Dobra.
<chuckles>
<laughs> No i znowu dostałem powiadomienie.
Kurde, ale skupienie, stary.
Ty, zieloni dosyć mocni są, bynajmniej tak wyglądają, jakby byli mocni. No ale możliwe, że nie są. Ale dobra, lecę na ten. Do nas na wysepkę.
Ej, złoci, stary, jeden leży złoty i drugi leży drugi złoty, ale no bo nie mieli łóżka, jeden miał lowa, jeden miał fulla, no i wiesz, zabiłem ich.
Mhm. Co ty ich pograłeś? Co za chłop.
Ej, dobra, zostali...
To...
Ej, my to jest arenka na wina, stary.
No to wygrywamy to. No ja na razie nic nie zrobiłem tutaj, nie?
Zdecydowanie.
Więc trzeba się trochę ruszyć.
Ha, spokojnie. Nie no, teraz, stary, mi się wydaje, że powinniśmy się skupić na diamentowych zbrojkach, wiesz?
No ja mam diamentową.
To jest chyba klucz. Masz już diamentową?
Więc teraz tak.
Dobra, to ja idę ogarnąć. Mamy... Uważaj, bo mamy z każdej strony mosty. Mamy od środka, mamy od białych, mamy od, kurde, złotych.
Kurde, blaszkę, żeś tak pobudował.
Naprawdę z każdej strony.
Żeś tak to pobudował, że wyciągasz nas...
<chuckles> Stary, no w takim szybkim tempie.
<laughs> Wyciągasz nas na śmierć.
Tak.
Dobra.
Ale niebiescy są po drugiej stronie.
Cyk, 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 cyk.
To nie, ej dobra, niebiescy i zieloni się biją, znaczy morscy.
Mhm.
A nie, nie wiem, gdzie są morscy. To są niebiescy. Niebiescy i zieloni całkowicie po drugiej stronie są, nie? Więc...
Dobra. No ja sobie kupuję budulec teraz, żeby mieć.
A na środku chyba kompletnie nikogo nie ma.
Cyk. Cyk.
A nie, morscy są po naszej lewej stronie. Ej, idą do nas.
Serio?
Wracasz? No są u złotych.
Jestem.
Idą do nas!
Widzę, widzę.
Wracam się. Wracam się, stary.
Czekaj, no nie mogę budować.
Wracam się, stary, najszybciej jak tylko mogę.
Kurczę, co ja zrobiłem? Jasne. Ja ich zniszczę tutaj.
Patrz, dobra, dobra. Ej, masz jakieś diamenciki?
Poł! Nie ma gościa! Dzień dobry, <laughs> dziękuję, do widzenia.
<laughs> Nice.
To było proste. Teraz idę.
Ej, ja mam nadzieję, że ten fireball nie wybuchł u nas. Jak oni zniszczyli naszą tą. Nie, jest. Wszystko jest git.
Właśnie nie wiem, gdzie on wybuchł ten fireball, szczerze ci powiem.
Dobra, dobra, ale nie no, nasza tutaj baza stoi cała.
Dobra, ja leję chłopa.
Kurde, ej, jakie my ulepszenia mamy, stary. Dobra, piec nam ulepszyłem.
Dobre. Chłopie, co ty się tu kitrasz? Myślisz, że cię nie widzę? Myślisz, że cię nie widzę? Dobra, załatwione. Możemy lecieć dalej.
No. Ej, idziemy ich zabić? Co ty na to?
No ja bym ich właśnie... Wow! Niebieski. Ja myślałem, że to my jesteś, że to ty.
Dobra, kupuję toolsy, stary.
Też mam tulsy.
Aha, okej, to ja jednak bez sensu, że je kupuję, ale no jak już kupuję, to niech będą. I wszystko inne odkładam do skrzynki.
Dobre, dobre.
Dobra, idę do ciebie.
Jasna sprawa. Ja już się buduję do nich. Chłop coś chce pikać. Cyk, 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 cyk. Żeby on tylko kulki nie miał, bo będzie przypał.
No właśnie, ja, stary, nie mam fireballa.
O! Będzie przypał, bo ja zwaliłem.
Padłeś?
Tak. Nie sądziłem, że ta kulka ma taki odrzut. Co jest?
Ej, dobra, nie wiem co ja. No.
Widziałem to kątem oka właśnie, jak spadałeś.
<laughs> Cóż, chciałem.
Znowu do nas przyjdą na 1000%. Oni już, wiesz, na bitewkę.
No niech przychodzą, ale zobacz, my mamy dużo, dużo surowców, za chwilę ci dropnę, bo ci wszystko zabrałem <laughs> teraz, sorry.
<laughs> Dobre. O, co jest? Dzień dobry. Dostałem tyle prezentów ciekawych.
No, złota niestety nie mam.
Dobra, mieczyk kosztuje 4, więc no nic z tym nie zrobię.
Ej, zielony jest na środku, a mnie denerwuje chłop.
Cyk. Cyk. Dobra, ja sobie jednego refilka kupuję. Kuleczki.
Ej, bo ja biegam w... Bo ja nawet złotej zbroi nie mam. <laughs> Znaczy tej, za złoto. Z żelaznej trochę, no trochę przypał.
Serio? Kurde, blaszka, to niedobrze.
No, muszę sobie coś zainwestować.
Cyk, cyk, cyk. Cyk, dobra, to zrobię sobie tak.
Ale dobra, to skoro ja taki biedny jestem, to ty, stary, niszczysz, to ty ich bijesz, a ja im niszczę, git?
No ja w sumie też prawie nic nie mam do bicia się, bo mam ten, jak to się nazywa? Kamienny.
Zieloni do nas idą. Ej, z dwóch stron będą nas, no.
Zieloni?
Nas, no.
Oh shit.
Widzisz?
Widzę to właśnie. Dobra, no zielonych powinniśmy łatwo sklepać.
Mhm.
Tamtych też. O! Poszła kulka do nas. Co to?
Dużo zniszczyła, czy trochę?
Trochę rozwalili, ale już naprawiłem. Dobra. Słuchaj, no my mamy męski kolor, więc my musimy się tutaj wykazać, nie?
Dobra. Tak.
Zostaniesz na tym? Ja im troszeczkę powalę kulkami tam.
Tak, kupię nam.
Kurde, może pułapkę jakąś tam kupię. Alarm.
Możesz działać, możesz działać. Co jest? Chłop się nie zorientował, że ja tu jestem. Dobra, fajnie. Fajnie, fajnie. Fajnie chłopaki robią. Idę dalej.
Dobra, kupiłem nam pułapkę jakoś. Ej, zielony.
U nas?
Tak. On... Mam nadzieję, że... Oho, TNT będzie rzucał.
Dasz radę?
Jasne, że tak. Poleciał.
Dobra. Ja zlałem jedną osobę. O! Jeszcze drugi jest! Dobra, ale nie przeżyłem.
Dajesz radę? O. Dobra. Ej, nie ma zielonych. Odpuścili, wiesz?
Dobra. Bo ja wróciłem, dlatego odpuścili. Się wystraszyli takiego potężniaka jak ja.
No i bardzo. <laughs> Nie, dobra, idzie znowu, idzie znowu.
Co ja mam z włosami?
Ale jeden.
Ja tak patrzę na siebie w podglądzie, mam tak nieogarnięte włosy. Sorry, że musicie to oglądać.
A, bo z kamerką.
No, bo ja tutaj na tym kanale z kamerką chcę puszczać.
O, dobra, dobra.
Cyk.
Zielony. Dobra, mam 4 emeraldy, stary. Ej, masz firebola?
Dobra.
Bo nie wiem, czy ty widzisz, co zielony tutaj odwala.
Zaraz będę mieć. Dobra, już mam. Gdzie on jest?
Dobra, ja kupuję sobie diamentową zbrojkę.
Gdzie jest ten zielony?
Po prawo ode mnie, czyli twoje lewo jakby. Wysoko. A nie widać go, za emeraldami jest, czy tam za diamentami. To kurde, nie widać go.
A, dobra. Okej.
Szkoda.
Jakby to zrobić, żeby to wygrać?
Dobra, teraz to się mogę z nimi bić, stary. W końcu jakiś przedmiot.
To dawaj.
Ej, masz 2 diamenty? Czy tak słabo?
Nie, wszystko co jest, to jest w skrzynce.
Bo mamy 6 właśnie.
Dobra, ja potrzebuję jedno złoto. Nie ma złota.
Ja mam, proszę.
Dobra, mam.
Typy, typy.
To lejemy.
Typ, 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 typ u nas.
Drugi też. Plecy masz.
Kurde! Jeden buduje nam do łóżka się.
Dobra, nie żyje. Co? Serio?
Tak. W łóżku jest. O Boże, co za chłop na shifcie się skampił, no.
Kurczę! Gdzie on jest?
Dzieciaczek. Z tej strony, tutaj gdzieś.
Widzę, widzę go. Dobra. Jest u góry. Robię mu plecy.
Wyszedł?
No.
Wybudował się?
Dobra. Dostał hita. Poleciał.
Dobra, nie przeżył.
A, jeszcze niebiescy!
Kurde. Dobra, niebiescy. No, po co wy tu przychodzicie, jak już nie mamy łóżka? Dobra, uciekamy z tej wyspy. Musimy zmienić lokalizację, żeby nie wiedzieli, gdzie jesteśmy, stary.
<laughs> Dobra, to powijamy wszystko.
Co ty na to? Dobry plan?
To jest genialny plan. Cyk.
Dobra, no to chodźmy na środek i ze środka sobie gdzieś pójdziemy. Trochę wełny mam.
Dobra. Ja dodatkowo sobie refa tylko przemię.
Kurde, ale miecz mamy tylko. Kupimy sobie miecz lepszy tylko.
Cyk, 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 cyk.
Kamienny chociaż. Dobra, to chodź, stary.
O! To u nas?
Dobra, ci niebiescy są turbo głupi. Chodź, chodź, stary, uciekamy. Nie ma co się z nimi chyba bawić, tak mi się wydaje.
Dobra. Pakujemy walizę, stąd idziemy na środek.
Tak.
<laughs> Niech zieloni i niebiescy się zajmą sobą, a my gdzieś...
A my gdzieś przekitramy, nie?
A nie, a my gdzieś tak mi się wydaje, że jakieś plecy zrobimy. Coś takiego.
O, o, zielony, to czekaj, chodźmy w tą stronę.
Dobry pomysł? O kurde, musimy się trzymać razem. Może tutaj gdzieś tak powolutku.
Mamy plecy, mamy plecy.
Stary, ja mogę się bić. Ty masz jakiegoś refa, czy niezbyt?
Tak, mam, wcinam właśnie. Dobra, i dawaj go.
Nie, nie przez most, nie przez most!
Nie! Dobra, widzisz, to wszystko było kontrolowane.
No właśnie, nie przez most, stary, bo przez most to jest...
I co, no i oni będą fikać, tak? Ja też umiem tak fiknąć.
O kurde.
Dobra.
Stary, tutaj jest defensywa z obydwu stron.
Ja nam buduję mur. Dobra, czekaj, ja jeszcze... O, skoczył do mnie! Skoczył! Leży.
Jeden leży, dobra, refa je.
On refa zjadł.
I będzie skakał do nas?
No właśnie nie wiem, poczekajmy. Masz refa jednego?
Mam, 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 chcesz?
No, poratujesz?
Masz, masz, masz.
Dobra. On jest gdzieś u góry.
Ej, może możemy przejść na ich stronę wyspy jakby. Przechodzimy na ich środek, dawaj.
No, dawaj, dawaj, dawaj. Lecimy.
Dobra, nice, <laughs> nice, nice.
Pograne. <laughs> A chłop tam został, patrz, leci za nami.
Goni nas, goni nas.
Siemanko.
Dobra, dobra, chodź, chodź stary.
O, niebiescy!
Ej, jesteśmy... O kurde, wszyscy tu są!
Niebiescy! Uciekaj, uciekaj! Na naszą wyspę, stary, na naszą!
Dobra, dobra, dobra. <laughs> Nie, nie!
Nie! Zrzucili mnie!
Kurde. Ej, dobra, no to ja mam bić się z nimi?
Yeah.
Ej, czemu wszyscy na nas idą? My jesteśmy po środku cały czas.
No, oni nas cały czas leją.
Ale oszustwo. No nie, no z dwóch na jednego to banda łysego, no.